Piąta edycja, postanowiliśmy ją zrobić o wiele szerszą niż do tej pory, tę edycję. Na pewno zaczynając od samych zawodów tytularnych, bo to one są w, jakby takim korem te, tego wydarzenia. No tor, to, tor jest, to jest niesamowity, jest olbrzymi, jest największy do tej pory zrobionych i z tego, co ja słyszę od gości zagranicznych, jest to prawdopodobnie największy sztuczny tor taki marsjański na świecie. I na pewno z tego, co my już wiemy, najbardziej zróżnicowany geologicznie, ponieważ był bardzo skrupulatnie zaprojektowany. A to, co się dzieje na torze w tym momencie, to jest absolutny fenomen. Właśnie wróciłem z toru i zobaczyłem, że na przykład faworyci zeszłorocznych zawodów już jadą na pełnej autonomii. Tam w tym momencie zapala się niebieska lampka na łaziku, która oznacza, że łazik jedzie na pełnej autonomii, nie jest sterowany. W momencie zapalenia się czerwonej znaczy, że łazik sam zdecydował, że osiągnął dany marker no, po tej konkurencji ślepa nawigacja. A to potwierdza, jak wysoki poziom już ta impreza ma, że zaczynaliśmy naprawdę od takich studenckich łazików, które no, gdzieś tam joystickiem sterowane. Teraz mówimy już o autonomicznych robotach. Więc to pokazuje, jak mocno zmieniła się to wydarzenie, jak mocno się zmieniło. Tak samo strefa wystawców, strefa wystawców, gdzie mamy też firmy kosmiczne, robotyczne, i jest większa niż do tej pory i jest o wiele więcej poważnych rzeczy i też to, to cieszy. No i konferencja. Konferencja, która myślę, że zgromadziła bardzo dużo nazwiska. Od, poczynawszy od wiceszefa NASA, który specjalnie na nasze zaproszenie tutaj przyjechał, szefa działu robotyki Europejskiej Agencji Kosmicznej, szefa działu robotyki Niemieckiej Agencji Kosmicznej, Polska Agencja Kosmiczna, Agencja Rozwoju Przemysłu, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju i wiele, wiele, wiele innych instytucji, firm e, europejskiego sektora. Program bardzo, bardzo interesujący. Wiem, że bardzo dużo rzeczy się dzieje w kuluarach z tego, co słyszę tej konferencji, ponieważ wiele osób docenia, że w jednym miejscu udało się zebrać takie osoby, za którymi trzeba jeździć trochę po Europie, żeby się z nimi spotkać, a tu można w atmosferze piknikowej, przy ma- na Marsie porozmawiać o wielu ciekawych projektach. I to wiem, że się dzieje i to jest najciekawsze, że jakby sala do spotkań B dwa B jest obłożona z tego, co słyszałem, więc e, wydaje nam się, że, że, że ta impreza się udała. Gala otwarcia też wiem, wielu gości było zadowolonych. E, no, mam nadzieję, że osiągnęliśmy swój, swój cel, tak, żeby faktycznie inspirować, ale i nie tylko tych gości odwiedzających strefę wystawców, ale także nasz, nasz sektor kosmiczny. Jeżeli chodzi o przyszłość, to ja patrząc na to, jak, jaką, jaki zakres ma tegoroczna impreza, już się zastanawiam od wczoraj, co my powinniśmy zrobić, żeby na przyszły rok, żeby jeszcze przebić, bo my zawsze sobie poprzeczkę podwyższamy. No i faktycznie sobie zawiesiliśmy bardzo wysoko w tym roku, no ale oczywiście jesteśmy znani z tego, że to zrobimy. E, czy będą Kielce? Tak naprawdę to czas pokaże, dlatego że my zawsze uczciwie mówimy co roku, że robimy tak zwany call for host, czyli wysu-, wysuwamy w tym momencie możliwość zgłaszania kandydatur, tak żeby wszyscy mogli ubiegać się o organizację E R C. Kielce Mają tor usypany, chcą, już zgłaszają swój akces, ale oczywiście uczciwie musimy rozpatrzyć, rozpatrzeć też inne kandydatury, bo tak od początku założyliśmy organizację E R C. Zobaczymy. No oczywiście powiem szczerze, mnie się bardzo dobrze współpracuje z lokalną tutaj Politechniką Świętokrzyską. Miejsce jest bardzo fajne, bardzo ciekawe. Ten tor nam się bardzo, bardzo tutaj udał w tym roku, przyznam. Więc czas pokaże. Zobaczymy. Natomiast najpierw musimy zamknąć tę edycję, rozliczyć, bo niewiele osób wie, że tak naprawdę ta edycja nie kończy się w niedzielę ceremonią medali, tylko jeszcze mamy miesiąc przy biurku <laughs> z toną papierów, faktur, raportów przede wszystkim i tak dalej. I dopiero my po miesiącu jesteśmy w stanie powiedzieć, zamknęliśmy E R C. No E R C od zeszłego roku już zostało oficjalnie uznane jako po prostu kuźnia talentów. Po pierwsze wpisanie do Krajowego Programu Kosmicznego, właśnie w, w, jako to narzędzie. Po drugie, z tego co widzę i słyszę po gościach zagranicznych, którzy nas odwiedzili, oni też tu przyjeżdżają i pytają się nas, czy na przykład powinniśmy, i to będziemy robić, prowadzić jakąś statystykę mocniejszą tych zespołów i tak dalej, bo zaczynają być zainteresowani. Co więcej, jest już, są już kilka, jest już kilka przykładów ludzi, którzy po E R C trafili do sektora kosmicznego. Nie mówimy tylko o polskim sektorze kosmicznym, ale także europejskim, bo mamy przykłady wypracowania w Europejskiej Agencji Kosmicznej, są osoby, które poszły na przykład do Wielkiej Brytanii pracować i tak dalej. Oczywiście mnie osobiście jak najbardziej cieszy fakt, że te osoby zostają, mówimy o polskich zespołach, że zostają w kraju i są zatrudniane przez polski sektor kosmiczny, który potrzebuje tego typu ludzi, dlatego że to są osoby nie tylko, które konstruują roboty. Okej, to jest, to jest, to jest część robotyki, ale pamiętajmy, że sektor kosmiczny potrzebuje dobrych kierowników projektów, a niezależnie od tego, czy to jest robot, czy to jest satelita, czy to jest jakikolwiek inny instrument kosmiczny, dobry project manager jest na wagę złota zawsze. A tu tych liderów, szczególnie zespołów robotycznych, mamy świetny narybek takich młodych project managerów, którzy są warci uwagi, dlatego że nikt ich nie zmuszał do tego, żeby zrobić tego łazika. Nikt im nie dał możliwości, w jaki sposób powinni to zrobić. Oni sami sobie pewne rzeczy układali. Oczywiście jakieś tam opiekunowie byli, ale myślę, że to są osoby sprawdzone w bojach, dosłownie w kurzu i warto się nimi zainteresować.